Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na rysunku obok przedstawiony jest graf pewnej funkcji g. Dla jakich argumentów wartość funkcji g jest równa minus 4? Czy dla jakich x'ów wartość y funkcji g jest równa minus 4? No to jeszcze raz. Dla jakich x'ów wartość funkcji g jest równa na y minus 4? Szukamy y minus 4 i widzimy, że dla x równego minus 2 i albo oraz x równego 2. Jaką wartość, czyli jakiego y przyjmuje funkcja dla argumentu, czyli dla x minus 1? Szukamy x minus 1 i widzimy, że to jest minus 1, czyli tutaj y jest równy minus 1. Podaj wzór funkcji g. No to musimy tutaj się nieźle nagłowić, bo widzimy, że mamy minus 3 i potem z tego się robi minus 9 i z trójki robi się minus 9. Czyli tutaj będzie najprościej zauważyć, że jest to funkcja o wzorze minus x kwadrat, ponieważ jak weźmiemy minus 3 do potęgi drugiej, to nada nam to minus, a czyli da nam to 9, a potem tutaj to zamieniamy na, tu jeszcze równa się, na minus 9. A jak weźmiemy 3, no to to samo. 3 do potęgi drugiej to 9 i zmienia nam się to na minus 9. I tutaj zapiszemy, że gdzie x należą do zbioru i to w klamerce i wypisujemy te x, że to minus 3, minus 2, bo to w kolejności rosnącej, minus 1, 0, 1, 2, 3. Zamykamy klamerkę. Narysuj wykres funkcji g. Ok, no to przede wszystkim zauważamy, że działamy głównie na minusach. No to rysujemy sobie funkcję i ją opisujemy. Raczej wykres, że tu jest y, a tu są x. No i zaczynamy. Mamy na y aż minus 9, na x mamy maksymalnie minus 3.
Minus 2, minus 1, 1, 2 i 3. A tu mamy minus 9, to tutaj gdzieś sobie damy minus 4, a ten to będzie minus 1. I zaczynamy, że na x mamy minus 3, to na y mamy minus 9 oraz na x mamy 3, to na y mamy minus 9. I to będzie tak symetrycznie zrobione. Minus 2, 2. I tutaj niestety wejdzie nam na to oznaczenie, to ja je wygumuję, że mamy minus 1, minus 1 i 1, minus 1 oraz 0 dla 0, no to tutaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.